Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku z Q and A na moim kanale. Na ten odcinek mam dwanaście pytań i zaczynamy od pierwszego. Pierwsze pytanie, z czego w życiu nigdy nie zrezygnujesz? Raczej z marzeń. Drugie, wolałbyś mieć w życiu często małe sukcesy, czy raz jeden wielki? Raczej wolałbym często małe sukcesy niż jeden tylko. Trzecie. W jaką grę planszową ostatni raz grałeś? Ostatni raz w Chińczyka. Czwarte. Myślałeś nad robieniem daily? Yy, powiem wam szczerze, myślałem o tym, ale doszedłem do wniosku, że zobaczę, jak w weekendy uda mi się nagrywać filmy. Może być taki tydzień, że będą filmy, a może być taki tydzień, gdzie tych filmów trochę zabraknie i bę-, i będzie, nie wiem, co dwa dni film albo coś w tym stylu, bo teraz jak zauważyliście, kto zauważył, ten zauważył właściwie. Nie było u mnie filmów chyba trzy dni, jak się nie mylę. No także sami widzicie. Chyba w środę, w środę, czwartek, piątek filmu nie było, dopiero było w sobotę, także sami widzicie, jak to niekiedy jest. Także jeżeli chodzi o te daily, to może kiedyś będzie, ale nie obiecuję, bo będzie tak, że obiecuję, a słowa nie dotrzymam, także nie chcę tutaj co do daily nic obiecywać. Piąte. Masz aplikację lub kroki lub biegi? Aha, aplikację na kroki lub biegi. Yy, aplikację mam, krokomierz kiedyś miałem na biegi, ale obecnie nie mam tego. Szóste. Yy, twój ulubiony sos do frytek i innych rzeczy. Ketchup. Innych nie za bardzo lubię. Yy, siódme. Na jakiej stacji najczęściej tankujesz auto? B P. Rzadko kiedy mi się zdarza Orlen. Eee, ósme. Kupujesz hot dogi na stacjach benzynowych? Tak, kupuję, ale kupuję tylko na B P. Eee, z Orlenu mi w-, eee, małe cięcie było, ale to, to tam nic. Eee, także jeszcze raz, czy kupuję hot dogi na stacji benzynowych, to kupuję tylko na B P. Z Orlenu mi nie smakują w ogóle. Eee, dziewiąte. Oglądasz seriale? Ostatnio sporo oglądam tego na Netflixie. Netflix mnie wciągnął, e, platforma Max to samo. E, kolejne, dziesiąte, Nike czy Adidas? Powiedzmy, że Nike. E, jedenaste, Cheetosy czy Lejsy? Lejsy zdecydowanie. I dwunaste, miałeś problemy z dyktandami w szkole? Problemów z dyktandami nigdy nie miałem. I to, słuchajcie, by było na tyle w tym odcinku. Wy zostawiacie oczywiście łapki w górę. Zachęcam was do zadawania pytań, bo z tym w wielu Q and A jest słabo, także zadawajcie śmiało pytania. No i zasubskrybujcie kanał, kto jest nowy. I widzimy się w następnych filmach. Siema.